Dzień dobry, nazywam się Jarosław Tabor i będę prowadził szkolenie z Google AdWords. Tematem dzisiejszych zajęć jest AdWords Editor – wygodna alternatywa dla interfejsu przeglądarkowego. Szkolenie będzie składało się z siedmiu punktów. Punkt pierwszy. Czym jest AdWords Editor, ile kosztuje i jak go pobrać? Punkt drugi. Nawigacja po edytorze AdWords. Punkt trzeci. Kiedy używać edytora, a kiedy interfejsu przeglądarkowego? Punkt czwarty. Masowe wprowadzanie modyfikacji w kampaniach, grupach i reklamach. Punkt piąty. Przydatne skróty klawiszowe. Punkt szósty. Kopia bezpieczeństwa i współpraca z arkuszami kalkulacyjnymi. Punkt siódmy. Zalety i wady edytora AdWords. Chciałbym serdecznie Państwa zachęcić do korzystania z programu Google Editor. Jest to program, który pozwala zaoszczędzić sporo czasu w sytuacjach, kiedy tego czasu jest bardzo mało, dający oprócz tego dużo możliwości, przyjemny w użytkowaniu, niedużo zajmujący miejsce na dysku. Zdecydowanie polecam zastosowanie mariażu w postaci edytora Google, jak również przeglądarkowego interfejsu. Ja, jeżeli coś mogę jeszcze więcej powiedzieć, to chciałem tylko dodać, że staram się optymalizację robić na etapie posługiwania się Google Analytics oraz danymi, które widzę w przeglądarkowym interfejsie, natomiast wszelkie zmiany, których jest przynajmniej kilka, robię w edytorze. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.